Cześć! Rozwiązanie tego zadania podam w dwóch odcinkach. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny i tutaj zapiszę wszystkie potrzebne informacje, które pozwolą Ci rozwiązać to zadanie. Natomiast w odcinku bonusowym pokażę szczegółowe obliczenia. Spójrzmy na sytuację z zadania. To jest odcinek A B. O końcu w punkcie A i końcu w punkcie B. Ten odcinek możemy z łatwością zamienić na wektor. To, że zamienimy na wektor odcinek, na pewno uprości rozwiązanie tego zadania. Zaraz zobaczysz w odcinku bonusowym, dlaczego akurat tak robię. I teraz punkt P wiemy, że należy do odcinka A B. I ten punkt P podzielił odcinek w stosunku jeden do dwóch. Czyli okazuje się, że cały odcinek A B, a zarazem wektor A B, został podzielony na trzy równe odcinki. Tutaj zakładam jest punkt P, tak? Oddalony o długość jednego takiego odcineczka od punktu A. Moglibyśmy też powiedzieć, że punkt P jest oddalony od punktu B o dwa odcineczki. Ale skupmy się na odcinku A P. Ten odcinek wyznacza nam kolejny wektor. I teraz, jeśli policzymy współrzędne wektora A B, następnie policzymy jedną trzecią z współrzędnych wektora A B, to otrzymamy współrzędne wektora A P i ten wektor pozwoli nam określić współrzędną punktu P. Tak będzie się przedstawiał zarys um, schematu rozwiązania. Natomiast jak dokładnie opisać i policzyć to zadanie, pokażę w odcinku bonusowym. Za chwilkę pojawi się ekran końcowy, tam znajdziesz link do tego odcinka. Jeśli chcesz dołączyć do wspierających, to też jest tam potrzebny link do tego. Możesz wybrać dowolny próg wspierania i natychmiast otrzymasz dostęp do wszystkich opublikowanych przeze mnie zadań.